Wyczerpaną i ranną Ciri znaleźli na bagnach chłopi. Zaprowadzili ją do barona, samozwańczego władcy Velen. Baron zaopiekował się dziewczyną i gdy ta wróciła do zdrowia, wyprawił ją do Novigradu.
Słowna bata nie ukręcisz.
Co? Jeszcze jeden? Wynocha z naszej wioski! Dość już tu wiedźmini szkody narobili.
Co takiego zrobili ci Wiedźmini?
Co zrobili, co zrobili? Przyszedł jeden taki, 2 dni żarł u nas, bo się namyślał i w końcu mówi, że łaskawie potwora zabije. Pytam, ile to nas będzie kosztować, a on, że nie chce pieniędzy, bo widzi, że bieda.
W takim razie czego chciał, jeśli nie pieniędzy?
Powiedział, że za nagrodę wystarczy mu coś, co mam, ale jeszcze o tym nie wiem. I poszedł. A ledwo się za nim drzwi zamknęły, moja dziewka w ryk. Pytam, czemu płacze, a ona: no nie zdzierżę, utłukę sukinsyna.
Opowiadajcie dalej.
Ćwiczy głupia, że biednego wiedźmina potwór ukatrupi. I o niego taki ryk? No to już mi powiedziała, że ją zauroczył złym okiem i uwiódł. I to ma być ta jego nagroda? Wiedźmiński bękart?
Jeśli to był prawdziwy Wiedźmin, nie musicie się martwić. My nie możemy mieć dzieci.
I chwała Bogom, dopiero by się was namnożyło. Ale tego, że mi córkę podstępnie wydupczył pod moim dachem, nie daruję.
Mów, gdzie on jest. Zajmę się tym.
Dalej na cmentarzu, gdzie miał potwora ubijać, a żeby mu trupojad flaki wypruł jebace.
A.
Jak polazłam po chrust do lasu.
Ech, nie słyszała, co myśliwy mówił. Jakieś licho w kniei.
Tak?
Bywaj.
Wiedźmak dziwolą?
Tak?
Przychodzę w sprawie zlecenia. Wiecie, co to za potwór?
Musi strasznie wielki, bo tuzin wilków utłukł. Wypruł z nich flaki, ale wszystkiego nie zeszarł. Znaczy, ze złości zabija. I ryczy, i wyje po nocach, że strach. Nikt się do lasu pójść nie odważy, choć głodno we wsi.
Zajmę się tym.
To nam się poszczęściło, żeście do nas zaszli. Powodzenia!
Baronowi przeciwcom nachajem to taki dumny nie będziesz.
Idź tam, diabły!
Potwór wybił całą watachę. Naprawdę duża sztuka. Zostawił sporo futra, ocierając się o pień. Zapach dalej się utrzymuje. Muszę znaleźć inną drogę. Cuchnąć jak gówno biesa. Ta. Stare i zasuszone. Czyli bestia jest tu już od jakiegoś czasu.
Zginął niedawno. Ciekawe, co go załatwiło. Inny trop. Ślady są za małe jak na biesa. Oba straciły sporo krwi. To jego ślady. Stoczył długą walkę. Strzępki pokrwawionego futra. Ten drugi miał inne umaszczenie. To musiał być czart. Pewnie rywalizował z biesem o terytorium. Trzeba będzie go tu zwabić. Szkoda, że nie są świeższe, ale wystarczy na wykonanie wabików.
Zrobione. To powinno go tutaj zwabić. Wyczuję to nawet z 5 mil. Na pewno się zjawi. Wystarczy poczekać w jaskini.
No chodź. Jak to mówią bandyci z Velen, zrobię z ciebie szczątki.
Jak polazłam po chrust do lasu,
Nie słyszała, co myśliwy mówił. Jakieś licho.
plackami nawet główien nie ma, bo bydło pokradli.
Tak?
Pozbyłem się czarta, który grasował w pobliskich lasach. Walczył z biesem o terytorium i dlatego był taki agresywny.
Czart i bies. Co to? Potwory się zmówiły na naszą wioskę? Myślicie, że więcej ich będzie?
Nie sądzę, ale rozejrzę się jeszcze po drodze.
Dzięki. A tu mam sakiewkę dla was. Wszyscy z wioski się złożyli.
Dziękuję. Bywaj.